Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć kartę na miesiąc wrzesień dla urodzonych w znaku Wodnika. Co czeka wodniki we wrześniu? Energia miesiąca. Dwójka mieczy. Miłość, związki, uczucia. Dziesiątka monet. I praca zawodowa, finanse. Ósemka mieczy. Są tu dwie karty, które mówią o mm, możliwościach na przyszłość, braku jeszcze działań i ruchu, ale też i strachu przed niepewnością przyszłości, niepewnością jutra. Dwójka mieczy mówi o wycofaniu się z pewnych rzeczy, o przemyśleniu, o tym, że się czas, to znaczy wy, drogie wodniki, dojdziecie już do wniosku takiego, dozmiecie, że czas zamknąć przeszłość. Nie można w przeszłości siedzieć i rozpamiętywać, co było kiedyś. Czas się otworzyć na przyszłość. W dwójce mieczy jest tu i teraz, czyli staniecie sobie może w lekkim rozkroku, może jeszcze, jeszcze między jednym a drugim, między przeszłością a przyszłością, ale wiecie, że już to, co było, już nie wróci, czas to zamknąć i czas pozwolić otworzyć okna i drzwi, żeby ta przy, przyszłość weszła. Różna przyszłość. Wy już jesteście gotowi na tą przyszłość, na jakąkolwiek, co wam przyniesie, ale jednocześnie będziecie mieli lęk przed tą przyszłością. Dlatego mówię, w tym miesiącu tutaj nie widzę ruchu, zmian, działań. Jest, owszem, może być propozycja, możecie dostać jakąś tam, e, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, właśnie propozycję zmiany pracy, ale was, znaczy tu znacie swojego wroga, tak? Wiecie, jakie macie plusy w tej swojej obecnej pracy. Ma, wiecie, znacie minusy, wiecie, co jest gorzej, co jest lepiej. Jest możliwość, że zaciśniecie, wiecie, że zaci- jeżeli zaciśniecie zęby, to dacie radę. Natomiast wy nie będziecie, będziecie bali się przyszłości, będziecie bali się, że jeżeli coś zmienicie, to zmienicie sobie na gorsze, bo nie znacie tej przyszłości. Oczywiście jest tutaj, że w tej karcie jest to, że jeżeli byście chcieli i zrobili ten krok do przodu i odważyli się, to ta przyszłość by była całkiem niezła. Obie karty mówią o oczach. Uważajcie na swoje oczy. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek problemy, to do okulisty. Jeżeli potrzebujecie okularów, nie czekajcie. Optometra, fajne oprawki, fajne szkła i yy, dacie radę. Tu sprawy oczne bardzo wyraźne. Jeżeli macie alergię, gdzie wam oczy puchną, coś, też nie bagatelizujcie objawów. Sprawy oczu. To jest najważniejsze dla was, bo To jest tak podwójnie. E, obie, w, na obu kartach kobiety e, mają zwykle zawiązane oczy, czyli brak e, widoczności perspektyw. Wy tak jakby trochę utkniecie na własne życzenie, czyli nie będziecie chcieli dostrzec, że przyszłość może być fajna, chociażby ze, ze, ze względu na sprawy zawodowe i ogólnie życia. Czas, wy jak gdyby dojrzewacie do zmian i chcecie tych zmian i wiecie, że już dalej nie wytrzymacie, że czas zamknąć drzwi i jeszcze i po prostu iść do przodu, ruszyć w nowe miejsce, ale was, wasz strach, lęk, może trochę lenistwo, bo trzeba jednak się wysilić, żeby, żeby mieć dobrą przyszłość, yy, będzie was trzymało w tym samym miejscu. Jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, znaczy uczuciowo, to jest karta rodzinna, dlatego, dlatego powiedziałam rodzinne. Czyli dalej będziecie tkwić, jeżeli, to jest w ogóle karta mocniejsza, silniejsza, jeśli chodzi o z, z takie związkowe sprawy od y, dziesiątki kielichów. Tu jest typowa karta rodziny, karta korzeni, karta e, takiej, wiecie, stabilizacji rodzinnej. Tu jest cała familia, tu jest drzewo genealogiczne, tu są profity, jeśli chodzi o e, sprawy rodzinne, sprawy spadkowe w tej karcie są, sprawy, e, mało tego, e, może się okazać, że wasze sprawy, o, jeśli chodzi o oczy, e, są związane z jakąś tam genetyką rodzinną. Ja mówię, patrzę, patrzę ogólnie, dlatego, dlatego e, jeżeli wy na przykład macie problemy z oczami, ogólnie, sprawy, popytajcie się w rodzinie, czy, czy może ktoś z waszego najbliższych korzeni miał te również podobne problemy, jak sobie poradził, z czego to się wzięło, bo wiecie, czasem znaleźć przyczynę e, waszych dolegliwości to już jest połowa sukcesu, bo wiadomo, jak to ewentualnie dalej leczyć. Więc warto zasięgnąć porady e, rodzinnej. Tu jest też oglądanie albumów. Tu jest karta takiej rodziny. Jeżeli, e, drogi wodniku, jesteś w związku, to bardzo się ten związek ugruntuje. Jeżeli e, nie jesteś w związku, to e, być może, spot- że spotkasz taką osobę, z którą będziesz chciał tworzyć właśnie taką rodzinę. Rodzinę z korzeniami, być może będziesz chciał przedstawić rodzinie daną osobę. Ale jeżeli, ale to nie jest mus. Tu w zasadzie twoje życie uczuciowe skupi się wokół najbliższej rodziny, swoich korzeni, babci, dziadka, rodziców, rodzeństwa. Ten miesiąc będzie najważniejszy dla was, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, taki e, rodzinny. To będzie miesiąc bardzo rodzinny i taki z twojej rodziny. Natomiast jeżeli jesteś w związku, to tą rodzinę y, możesz zacząć tworzyć, czyli partner, partnerka, z którym jesteś, lub z którym na przykład <clears throat> masz szansę być we wrześniu, to będziesz uważał, że jest to partner na całe życie, partner do, do taki mm, ważny dla ciebie, żeby tworzyć razem rodzinę, żeby tworzyć związek, żeby stworzyć swoją właśnie gałąź na tym drzewie genealogicznym. Mocna karta, mocna taka, mocna, rodzinna, e, dająca pewność. I pamiętaj, jeżeli będziesz potrzebował pieniędzy, to z pierwszej kolejności zgłoś się do rodziny, bo rodzina jest ci w stanie pomóc finansowo. E, nawet jeżeli będziesz musiał oddać z nawiązką, to nie będzie to nawiązka taka jak w banku. No i te sprawy, niestety sprawy spadkowe. Także tu musisz, drogi wodniku, może się przygotować, że jeżeli wiesz, że jakaś sprawa spadkowa się toczy, no to jesteś w stanie pozyskać e, jakieś pieniądze. Niestety może się zdarzyć, że jakiś ante, Atena, antena, ktoś z twoich przodków, z, twoich, e, z twojej rodziny, taki już starszy z pokolenia, może niestety zejść, zostawiając ci jakiś tam spadek. Także wszystkiego dobrego mimo wszystko, bo dobry, e, dobry miesiąc, drogi wodniku, tylko przejrzyj na oczy. Co chcesz i dąż do tego i nie bój się. Przede wszystkim się nie bój zmian i nie bój się przyszłości. I pamiętaj o oczach. Wszystkiego dobrego.